Jeśli chodzi o możliwość wzięcia udziału w spisie powszechnym, mamy trzy takie możliwości. Po pierwsze, możemy wejść na stronę spis kropka gov kropka p l i spisać się samodzielnie przez internet w wystawionej tam aplikacji spisowej. Możemy zadzwonić na infolinię spisową, albo też możemy skorzystać z pomocy rachmistrzów spisowych. To są przeszkolone osoby, które, y, mogą do nas zadzwonić bądź nas odwiedzić bezpośrednio w naszym mieszkaniu i pomóc nam wypełnić obowiązek spisowy.
Proste pytania, na które wydaje mi się, że tu nie ma problemu ani trudności, żeby odpowiedzieć. Każdy powinien się zgłosić. Ludzie, którzy nie dbają, to tylko mają jakieś problemy, ale ja uważam, że jestem bardzo zadowolona.
Dziś rozstawiliśmy namiot spisowy przy Dworcu Wschodnim od strony ulicy Kijowskiej. Jutro również tu będziemy. Zapraszamy też do ZUS-ów w oddziałach w Radomiu, Siedlcach i Płocku oraz w Warszawie przy ulicy Podskarbińskiej, Senatorskiej i Czerniakowskiej.